O czym marzymy? Marzenia szalone i te zwyczajne.
Wszystkie moje marzenia były i są szalone.
Szalonym marzeniem może być coś bardzo banalnego. Tym szalonym marzeniem, to o czym mówiłam, było to, żeby no właśnie znów chodzić bez kuli, bez wózka.
Ja teraz to tylko tak marzę sobie już nierealnie, na przykład, żeby dookoła zobaczyć cały świat i wybrać się w taką podróż dookoła świata i trochę też, żeby grać.
Natomiast teraz mam takie szalone marzenie, że może uda mi się kiedyś dotrzeć do Australii i objechać, opłynąć Australię wokół razem z Tasmanią i z Nową Zelandią.
Trzeba być szalonym, żeby mieć szalone marzenia. Szalone marzenie. No, udało mi się na pewno wyjechać do kraju, do którego chciałam pojechać i to były Stany.
Polecieć na paralotni i poleciałam dwa razy już w Alpach, w tandemie. Nadal mam takie marzenie, pragnienie, żeby skoczyć na spadochronie.
Ja czasami o obrazach, a czasami też żeby mieć jakieś zwierzątko. Na razie mam w domu tylko psa. Teraz chciałabym mieć jeszcze własnego chomika.
Żebym dostała królika. Mam marzenie, żeby przekuć sobie uszy i mieć kolczyki.
Nie da się ukryć, że im człowiek zaczyna nabierać więcej doświadczenia życiowego i no, to z latami oczywiście przychodzi, no to tym bardziej się zaczyna doceniać jednak to, że najważniejsza rzecz to jest rodzina, zdrowie, nie tylko swoje własne, zdrowie tych wszystkich, na których zależy.
Zaczęłam jeździć metrem, więc marzę o tym, żeby ludzie się do siebie uśmiechali.
Ale tak naprawdę to marzę o tym nie dlatego, żeby zdrowie dla zdrowia, tylko po to, żeby móc cieszyć się życiem, żeby móc robić ciekawe rzeczy, żeby móc mieć z życia i frajdę, i przyjemność.
Kiedy Baumgartner skoczył ze spadochronu i w telewizji zobaczyliśmy, jak on widzi kulę ziemską, taką po prostu, dla mnie to było mega przeżycie, że ona jest taka mała i że wszyscy jesteśmy na niej. I tak sobie pomyślałam, że moim marzeniem byłoby zobaczyć właśnie tak Ziemię.
Na pewno podróże, wszelkie zakątki świata i cały czas chcę pogłębiać, iść w tą stronę, aby zobaczyć wszystko <laughs> praktycznie. Podróż dookoła świata to jest tak naprawdę chyba największe marzenie.
Ja bym chciała bardzo być syreną. Ja gwiazdą tańca.
Marzeniem jest, jak zasiadamy wszyscy na wsi, w ogrodzie, przy stole i jesteśmy wszyscy. I wtedy to jest właśnie, to jest takie spełnienie, taki moment zatrzymania, wow, jesteśmy wszyscy razem i to jest piękne. I jeśli to jest marzenie, no to to jest takie, które się spełniło.
No jedno takie było, jak we wczesnym dzieciństwie moim, no to było marzenie i to było przekonanie, że jak będę dorosły, to będzie już wolna Polska.
No i w miarę jak dorastałem, no to się okazywało, że chyba nie. I potem już tylko marzyłem, że może mój syn doczeka, może mój wnuk. No i ten rok 89 to było takie niezwykłe spełnienie marzeń. I myśmy nawet w pewnym momencie już nie marzyli o tym dla siebie, tylko dla naszych następców.
Kiedyś jak chodziłam do przedszkola, to wtedy były takie zabawki, no i ja chciałam dostać wszystkie zestawy tych zabawek. Marzenie się nie spełniło, a jak wzięłam coś korzystnego dla całej rodziny, to się spełniło.
Moje marzenie to być piłkarzem i no, żeby tak mieć dużo rodziny przy sobie, jak w domu.
Marzy o interesujących pytaniach, na przykład. <laughs> A pytanie o marzenia jest jednym z takich interesujących pytań, bo interesujące pytania są wtedy, kiedy odpowiadamy nie tylko komuś, kto pyta, ale także sobie samemu.
Dzisiaj bym chciała być sportowcem jakimś.
Narciarzem. Bo chcę jeździć na nartach.
Kim chciałaś zostać?
Marzę cały czas, ale o marzeniach staram się nie mówić, żeby nie zapeszyć. <laughs>